Teraz wam powiem, co jest największą bzdurą i syfem, który oglądacie, w który wierzycie, gdy chcecie zarobić jakiekolwiek pieniądze. I wiem, że tak jest, ponieważ też byłem w tym miejscu tak naprawdę jeszcze 1,5-2 lata temu. Generalnie jeśli zaczynacie oglądać filmiki na YouTubie o samorozwoju, to zaczynacie trafiać na takie rzeczy typu pij litr wody po wstaniu, chodź spać w całkiem zaciemnionym pomieszczeniu, wstawaj o 5:37, bierz tylko i wyłącznie zimne prysznice. Naprawdę to jest masa totalnych pierdolonych bzdur, które szczerze nie mają nic w związku z pieniądzami. Oczywiście są to rzeczy bardzo wartościowe, jeśli chcesz się stać osobą, która jest zdyscyplinowana. Oczywiście warto dbać o swoje zdrowie, sam o nie dbam. Warto jest dobrze się wysypiać, sam się dobrze wysypiam. Warto jest chodzić na siłownię. Tylko że rzecz jest taka, że większość z Was zaczyna robić te wszystkie rzeczy, tak jak one by miały zwiększyć prawdopodobieństwo na jakiś sukces finansowy, gdzie tak naprawdę te rzeczy nie mają żadnego kurwa znaczenia. Smutna, bo smutna prawda jest taka, ale gdy spotykam najbogatsze osoby, z którymi mam jakikolwiek kontakt, to są najczęściej osoby otyłe, które nie dbają o swoje zdrowie. Jeśli chcesz zadbać o swoje życie, to tak, rób te wszystkie rzeczy, ale jeśli chcesz zarobić pieniądze, to te rzeczy nie są w ogóle istotne i w ogóle one nie są do tego potrzebne. Jeśli chcemy zarobić pieniądze, to skupiamy się na rzeczach, które przynoszą pieniądze. Więc zamiast robić jakieś głupie rutyny przez 4 godziny, po prostu skup się na tym, żeby zarobić pieniądze, a potem możesz zacząć dbać o resztę swojego życia.